Witam na kanale Gruby i Murzyn, a w tym odcinku łowimy w chuj pstrągów.
Siedzi.
Murzyn wkurwia się na muchę.
Chyba też go... Kurwa, wypierdalaj. Stary, co ty obsmegmiłeś tą kurwa, tą...
Rozmawiamy o Oplach.
Wiesz, jak Mercedes.
Dosłownie nie ma żadnej. Każda marka ma chociaż jedną jakąś taką fajną furę do pokazu.
Tak, która, wiesz, zapierdala, ma 500 koni i zapierdala.
No.
A tu?
Zapraszam do oglądania.
Właśnie dotarliśmy na spota pstrągowego. I idziemy łowić skurwysynki. Właśnie idziemy na rzeczkę Upa. Złowić jakiegoś tłustego chuja.
Mają żadnych takich dojebanych fur, jak wiesz, jak Mercedes.
Dosłownie nie ma żadnej. Każda marka ma chociaż jedną jakąś taką fajną furę do pokazu.
Tak, która, wiesz, zapierdala, ma 500 koni i zapierdala.
No.
A tu?
Tu chyba da się zejść. O kurwa, ty, tu wygląda fest.
O!
A.
Ale se chyba...
Ale czeku, nie no, da się tu zejść. Ty, to jest takie mocne miejsce.
Da, dobra, schodzę, ja tu schodzę. Ja tu schodzę. Tak. Wyjdziemy.
Ale chuj.
Gorzej jest wchodzić niż... Mam.
O kurwa.
Gdzie
Kurwa, nie mam pod tego, te.
Gdzie on jest? Kurwa, i to ładnie.
Kurwa, dobra, weź go w kurwysyn.
No.
Pokaż go do kamery.
A, jest!
<laughs> Ale skurwysyn.
Ładnie. Idę po ten, po podbierak.
Brat się serio zamienia w trociarza. Brat się serio zamienia w trociarza i trzyma pstrąga w podbieraku. <laughs> O, znowu coś strzeliło. O, siedzi. Yo. Ładny.
No, dawaj.
Poleciał właśnie, wleciał kolejny pstrąg.
Ja bym chyba...
On też jest chyba taki podobny jak ten twój.
Podbierak?
Czekaj, ja mam.
To ci nie podbierać.
A przyjdę tam do was. O. Patrz. A.
O.
O.
Jaki skurwysyn.
Proszę bardzo.
Jest kurwa No łatwo z nimi kurwa.
Czeski kurwa pstruch.
Tak, właśnie dotarliśmy do Ronoxa. Szybko się ogarniamy i idziemy na czeskie skalice. Pozdrowienia z czeskich skalic.
Jakieś murzyny nas wołały.
To prawda, jakaś cyganeria próbowała nam zajebać portfel. I Murzyn dostał mandat. Bo się nie zatrzymał na stopie, bo jest głupim kurwa murzynem. Ile zapłaciłeś?
Nie powiem.
Dobra, sik. No jest tak. Czeskie skalice, co nie?
Kur. Jedziemy. Wstaliśmy rano. 6 rano. Pierdolę.
Okej, boss. Stop. Zdecydowane ręce w górę. Wszyscy krzyczą. Połykam, nie pluję. Ta? Bro. Strong? A, cipek.
No chuj.
<clears throat>
Taki idealny do zjedzenia.
No. Taki na ocet. O kur...
O, uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, sorry. Taki do octu. Sorry, pokaż pstronga. Murzyn właśnie torturuje pstrąga. Taki kurwa sisiaczek.
No i wpada do wody.
Nie no, do octu miałeś go wrzucić.
No tak, zapomniałem.
Kurwa, ja tu wiążę jakieś gówno.
Pokaż. Ten tępy chuj ma okonia.
Ta upa jest zajebista. On się zerwał przed chwilą kolejny.
Kurwa, co mi się stało? O kurwa.
Tu można przyjechać po oddaniu tego aparta.
No.
Bo tu jest potencjał.
Patrz, stary.
Dzień dobry. Właśnie znaleźliśmy zajebistą miejscówkę pstrągową. Więc zaraz będziemy. Będzie zajebiście widać. Mówię ci.
Muszę sobie na pewno pineskę wrzucić.
No, dobra. Jest, mam.
Ja ich złowiłem 3, jak ciebie nie było ten.
To bo to za każdym razem się nie łapie. Nie wiem, stary, czy miałeś taki wynik, jak tam byłeś tam obok siebie.
Nie.
O nie. Jak on był w Alasce.
No.
Znaczy nie, Boże. O, kurwa, wziął prawie. Jest, mam. No to... Pojechał na taką wyspę, znaczy nie wiem, czy na wyspę, Jezu. Jak on był na wyspie takiej w Alasce i on pojechał z dwójką synami i ten. I właśnie łapał łososie i dosłownie tak samo było. Właśnie w podobnym potoku, jest we wszystkim prawie podobny. Drugi raz rzucam i nie chcę się wpiąć. Nie wiem, czy to...
Ale tak samo miałem ten, jak tu jeszcze wcześniej.
Tak?
Że się nie wpinały, no bo one to tak podgryzają.
Dobra, mam.
Też nie wiem, ale chuj z tym. Siedzi.
O kurwa. Podbierak? O.
Jest duży. Patrz.
No, gruba, gruba.
Jest klasa.
Na baitcastera. O kurwa.
Siedzi. Ziomu, licz.
Bo tutaj już zostawimy. No nie. Chyba też go... Kurwa, wypierdalaj. Stary, co ty obsmegmiłeś tą kurwa tą...
Co?
Bo jakaś mucha mi lata do tego.
<laughs> Tak. Daj zobaczyć. Patrz synek jak czekaj.
To chyba są złowione, stary.
No ten duży na pewno nie.
Jest.
Nagrywaj to. Siedzi.
Odhaczyć ci go?
No.
O kurwa.
Nice.
I kurwa zeżar to.
Zeżar skurwysyn.
On się obkręcił, musisz się odkręcić, byczku. Dobra, dobra. Teraz ty mi się kurwa już nie kręć tutaj. Dobra, poszedł. Idź. Jest. Ale kurwa.
A to suka. Ale to jest chyba potokowy w ogóle.
Trzymaj.
Siedzi suka.
Siedzi suczka. No przynajmniej ma łatwo do wyciągnięcia. O, pięknie. Proszę bardzo.
Jest bomba. O kurwa.
Dawaj go tu. No ten jest ładny.
No taki kurwa optymalny.
Czekaj. Ała. Dobra.
No, sam się odpiął. Taka suczka.
Proszę bardzo. Jaki ładny. Czekaj.
Siema, z tej strony Gruby i Murzyn. Właśnie dojeżdżamy na miejsce i w tym momencie się żegnamy i kończymy ten odcinek. Tą piękną wyprawę pstrągową, niestety do Czech, ale w sumie trochę stety, bo wolę im łowić pstrągi niż polskie. Więc no, adios żartownisie.